Siemano, siemano. Dzisiaj jestem tutaj z zarybowanym młodym Kubą Stefanem, który się odgraża, że powraca na YouTube z powrotem. Że będzie więcej łowił, więcej nagrywał, więc zobaczymy, czy tak będzie. A dzisiaj wybraliśmy się na miejscówkę, gdzie ostatnio w hurtowych ilościach połowiłem właśnie okoni i będziemy próbować złowić jakieś może te większe. Kuba, będziesz łowił większe okonie?
Będę łowił większe okonie. To największe.
No, to największe. Stwierdził, że będzie łowił większe ode mnie, więc trzymam kciuki i oby się ten jego plan ziścił. Zobaczcie, co udało nam się dzisiaj złowić. Widziałeś, jak pogoniło?
Nie. To taki boleń?
Właśnie wydaje mi się, że Bolesław był. Ale to ładne było.
Opowiadałem ci, jak kolega złapał bolenia na nocce?
Nie.
O. Na rosówy. Na kotwicę.
Aj, aj, aj.
Siedzi sobie taki boleń, nie? To tam lepszą gumę musi tego.
Kuba. One są japońskie. Są japońskie gumy.
I patrz, za ciepło nie ma gdzie te ryby.
Co?
Za ciepło nie ma gdzie te ryby.
Odszczekaj to.
O kur... Ład?
O, ładny amerykański, o.
Tego.
Tego ładny, o, ładny taki, o.
Aż rybka mi przyszła.
Kuba Szydera. A tutaj właśnie miałem...
Co?
Nie do ciebie mówię, tylko do widzów. Że miałem tutaj <laughs> dwa brania, dwie ryby i obie mi wlazły w zaczep. Wyjąłem zaczep i potem wyjąłem rybę.
Widzę, babcia, mama też.
A jestem dzisiaj z Kubą, który jest dzisiaj strasznie nadpobudliwy i ma ADHD.
Żona.
Nie wiem, o co mu chodzi. Zazwyczaj jest pospany, bo jedziemy rano. Twierdzi, że się wyspał. Nie da się go uciszyć. Zaraz będę żałował, że go tu wziąłem chyba.
Nie wiesz co mówisz.
Nawet się utkał na chwilę. <laughs> Także tego, elegancko. O, ładnie, Kamilek. Drzewa poławiam też, nie jest źle.
Jak ze smakiem opierdzielił.
Nie głupia ryba była. Może się okazać, że jak jest ta niższa woda, to te ryby zostały tutaj tylko te, które pilnują miejscówek, czyli te duże. Dobra, ta była malutka, nieważne. O, znowu mi ugryzło. Spróbujemy łowić dalej na to gówno takie. Na resztki przynęty. Jeżeli się okaże, że jest skuteczne dalej, to będziemy łowić tylko na to.
Kamil pojedzie do domu nożyczki.
To szkoda tych przynęt. O już, patrz. Od razu. Co?
Że Kamil pojedzie do domu nożyczki, będzie obcinał przynajmniej.
Tak, na pewno. Patrz, od razu. No co się dzieje?
Kamienie się dzieje.
Branie za braniem. A Kuba dalej wiąże. Ja wyłowię je wszystkie, zjem wszystkie ryby. A Kuba będzie wiązał. Oh yeah. Dobry zaczep teraz był.
Tak pierdzielisz, pierdzielisz, a potem muzyka tego jest.
Jest. Kurde, ale ładne mają kolorki.
Ale tu się kurwi.
No, zadupcył jakby miał co najmniej 40 cm. Ty, no jak zeżar, ty. O, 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 o.
Widziałeś tą 50 zbiór?
Niestety. Ale żeś zeżar, no. Oddaj. O. Jakiś świrek.
Masz ci
Jest. Jak ty to łowiłeś, Kuba?
Jak no, normalnie no.
Może przez te okulary nic nie widzisz.
Co?
Ups. Możesz to odstrzelić zamiast tam iść.
Tak się. Widziałeś? Nie. Idealnie tak jak ty wrzucałeś z blisko. I od razu się wiąże.
To niewiele potrzeba chłopczykowi <laughs> do radości.
Jak chcę rybę.
Elegancko tego. Akurat wyjąłem kamerę. Szalony Kuba.
Wypił się? Nic nie było.
I się okazuje, że nie nagram sobie nic, bo mi tu Kuba przeszkadza wędkując.
Niestety. Choćbym chciał. Nie mogę przestać. Takie uzależnienie. Chcę ci dorównać w wędkowaniu.
I was so high before you spoke. You pulled me in, fixed what was broke, said all the right things, like some kind of magic. But now it feels tragic. It all starts like this. Can't get you off my mind. I can't admit when I knew the entire time we go in circles till somebody breaks. But I'm gonna make you my last mistake.
Zapewne część Was dobrze pamięta tutaj, właśnie to jest ta rzeka, gdzie spotkałem gościa, który szedł za mną w krzakach. <laughs> Mówiłem o tym, że to jest beznadziejne uczucie, nieprzyjemne i tak dalej. Wtedy do niego wyszedłem porozmawiać. Zobaczcie sobie, jak to wygląda, jeżeli ktoś nie widział, tutaj Wam gdzieś powinno się wyświetlać, a jak nie, to na końcu filmu, żebyście wiedzieli po prostu, o co chodzi, <clears throat> ale dla tych, co już wiedzą, wyobraźcie sobie, że historia się fajnie skończyła. Stałem sobie na moście parę dni temu i obserwowałem, co się dzieje na wodzie, jaki jest stan wody, czy jechać, czy nie jechać, co się dzieje. Po prostu przejazdem byłem i stwierdziłem, że muszę się zatrzymać i żeby zobaczyć przede wszystkim, co się dzieje. Koło mojego samochodu zatrzymał się inny samochód. Ludzie się ogólnie <laughs> na parkingu zatrzymują, prawda? Po to służy parking, ale nie o tym. Gościu się zatrzymał, podszedł do mnie i się tam zaczął ze mną normalnie rozmawiać. Cześć, cześć, dzień dobry i tak dalej. I wiecie, co się okazało? Okazało się, że to jest właśnie ten facet, z którym wtedy porozmawiałem i któremu go wtedy pomogłem. <laughs> No, ogólnie historia dobra. Przede wszystkim z dobrym zakończeniem. Summa summarum zatrzymałem się na chwilę, a pogadaliśmy ze 40 minut. Okazało się, że gościowi się już fajnie wszystko w życiu poukładało. I praca, i w pracy, i w domu. Do tej pory mi tam też mocno dziękował, że wtedy go nie olałem. Powiem wam, że aż się ciepło robi na sercu człowiekowi. Naprawdę fajnie, że są takie również szczęśliwe zakończenia w tym wszystkim, co jest beznadziejne, żeby nie przekląć, i smutne i w ogóle dookoła, bo w naszym życiu ostatnio i w naszym światku się dzieje, widzę, dużo rzeczy, dużo negatywów na świecie. Taki mamy klimat, taki mamy rok, więc fajnie, że są również i pozytywne aspekty, już są pozytywne zakończenia i takie finały jak w tym przypadku, także pamiętajcie, że warto pomagać, ale oczywiście z rozsądkiem i z głową. Tam gdzie możecie, to pomagajcie i tyle. No, tak się chciałem z wami podzielić, że fajnie, dobro wraca i procentuje, takie mam wrażenie, na to liczę, ale przede wszystkim bardzo fajnie, że tak to się zakończyło. Naprawdę super, także pozdrawiam tego pana, jeżeli jakimś cudem mnie ogląda, a ja łowię dalej. O jest, to już ładne puknięcie było. Taki sensowniejszy, nawet ten okoń. O kurczę. Chodź tutaj, chodź tutaj. Okoń sensowniejszy. Aktualnie troszkę się ubrudził, bo wpadł w jakiś szyb. O, hopsa. Właśnie tu jest tak, że jest tam z tamtej strony jest głębsze miejsce. Na przykład nie jestem w stanie tędy przejść w woderach ani w spodniobutach. Tam jest naprawdę duży uskok. Spróbuję założyć większą i przede wszystkim cięższą przynętę i zobaczymy. Może jakiś inny, może większy drapieżnik się skusi. Jeszcze dwa rzuty na to i zobaczymy.